Wspaniała pogoda. Słuchajcie, postanowiłem zajrzeć do wermikompostowników na zewnątrz. Jest wspaniale. Tylko -1. No tak wygląda przysypany. Wczoraj tu zaglądałem i zobaczcie, ile nasypało. Ale jest tylko -1. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jeżeli uznacie, że to nuda, to po prostu wyłączycie, ale może coś ciekawego znajdziemy. Mój wermikompostownik na dzień dzisiejszy, no niestety spada temperatura. Nie wiem, czy zobaczycie. 3,8. Jest to źle. Przynajmniej ja tak uznałem. Materia organiczna, którą tu wrzuciłem, jest miękka, ale się nie rozkłada. Może uda mi się zobaczyć trochę z drugiej strony. Tu mamy ziemię. No ale ona, muszę powiedzieć, że jest zmrożona. I... A, tu mam kołpak. O, tu jeszcze go wrzuciłem. I tylko z wierzchu, bo głębiej jest całkiem spoko. Kiedyś tam zajrzymy i może znajdziemy dżdżownicę. Dobra, czyli temperatura 3,8. Według tego, co widzieliście, co się wydarzyło, idziemy jeszcze do drugiego. Co się wydarzyło z dżdżownicami, które trzymałem w kuwetach, to powinny dawać radę z taką temperaturą. Mają tam 3,8. Tutaj też, mimo że wczoraj zaglądałem, zobaczcie, ile nasypało śniegu. Tak w międzyczasie, jak tu będę odśnieżał, przypomnę różnicę, bo te dwa wermikompostowniki różnią się zdecydowanie. Ten, przy którym teraz jestem, plastikowy, ma głównie bioodpady i to jest wszystko to, co wyrzucamy z domu. Tamten z palet, jak oglądaliście filmy, no to widzieliście, że tam poszły głównie gałęzie. Jeszcze troszkę.
Głównie. O, mam. I w 100% mogłem otworzyć. Świetnie. Mam tu do wyrzucenia piękne kwiaty. O, tutaj jest 2 stopnie. No i co? Z góry troszkę przymarzło. Ale zobaczcie, między liściami jest mięciutko. To jest te 2 stopnie, które być może będą ratowały dżdżownice. Zostawiam tutaj kwiaty. No i sprawdzamy dalej. Myślę, że krytyczny moment, jeżeli temperatury zejdą mi poniżej zera, no to myślę, że już pozostaje nam tylko i wyłącznie czekać do wiosny i wtedy będziemy sprawdzali, kto przeżył, które przeżyły. Bo to, że przeżyją, jestem pewien, to już będzie trzecia zima. Przysypię im tutaj troszeczkę. Tak. Trzecia zima, właśnie. Zobaczcie jeszcze, jak wyglądają beczki, w których trzymam zwykle truskawki i poziomki. Piękne kopce. Z drugiej strony wermikompostownik. Pięknie to wygląda. Mam nadzieję, że również dżdżownice przeżyją. Będziemy to sprawdzać. To chyba tyle. Pozdrawiam.